Cześć, z tej strony Chrapek, a dzisiaj pokażę Wam, jak zmontować sobie taki zestaw do platformy Golf cztery, Audi A trzy, osiem L, Octavia, Leon i tak dalej, i tak dalej. Jest to zestaw dwieście osiemdziesiąt milimetrów na tylną oś do napędu przedniego, czyli do ośki tak zwanej, bo do, na cztery na cztery ten zestaw nie pasuje i to musicie wiedzieć. Ten zestaw pasuje tylko pod belkę, nie pasuje pod wersję cztery na cztery. Dobra, bez zbędnego przeciągania zabieramy się za montaż. Do montażu takiego zestawu potrzebujecie adaptery z naszej strony internetowej. Są to adaptery o oznaczeniu zero dziewiętnaście. Dostajecie je wraz ze śrubami. Zamawiając oczywiście z naszej strony dostajecie komplet adapterów na dwie strony, na lewą i na prawą oraz osiem śrub mocujących. Tutaj mamy tylko zestaw na jedną stronę, na drugą nie jest tam potrzebny. Do tego potrzebujecie jarzmo z transportera T pięć, również wraz z zaciskiem z transportera T pięć. Potrzebujecie przewód hamulcowy o długości dwieście pięćdziesiąt milimetrów z końcówką M dziesięć na jeden. To wchodzi w zacisk oraz potrzebujecie z wewnętrznym gwintem M dziesięć na jeden. Tutaj będziemy przykręcać przewód sztywny. Dodatkowo potrzebujecie oczywiście klocki hamulcowe. Tutaj mamy Ferodo F D B szesnaście pięćdziesiąt pięć, taka numerologia dokładnie. Blaszki mocujące Ferodo akurat daje w zestawie oraz śrubki, które również Ferodo daje w zestawie. Dodatkowo potrzebujecie oczywiście tarczę hamulcową dwieście osiemdziesiąt milimetrów z przedniej osi, z Golfa cztery, z A trzy i tak dalej. Więc tak, zaczynamy od przykręcenia adapteru. Adapter możemy przykręcić w taki sposób, jak i w taki sposób. Jedyne, czym tak naprawdę to się różni, tym, że zacisk będzie albo skierowany bardziej ku górze, albo skierowany bardziej ku dołowi. Przewód hamulcowy tak czy siak wystarczy. Jeśli chodzi o linkę, to łatwiej jest ten zacisk zrobić w ten sposób. Wtedy tą linkę mniej trzeba naciągać, bo linkę trzeba sobie po prostu wypiąć z tego mocowania, które jest tam przy budzie i naciągnąć dosłownie. Jeżeli dacie ten zacisk w taki sposób, to praktycznie nic nie trzeba naciągać. Jeżeli dacie go do góry, co niektórym się po prostu bardziej podoba, to trzeba tą linkę tam naciągnąć o centymetr. Także też nie ma tragedii. Dostajecie od nas jedną śrubkę dłuższą, jedną krótszą. Krótsza śrubka zawsze idzie w ten otwór pomiędzy tymi dwoma otworami. Chodzi o to, że tutaj będzie jarzmo, więc ta, ten gwint nie może ani troszeczkę wystawać. Przykręcamy. Jeszcze jedno, o czym musicie pamiętać, tutaj ta powierzchnia musi być idealnie wyczyszczona. Najlepiej wziąć sobie szczotkę drucianą, ładnie to wyczyścić. Później można jeszcze lekko przejechać pilniczkiem, żeby jakieś takie grubsze zanieczyszczenia oczyścić. Oczywiście piasta też musi być czysta, piasta musi być prosta. W naszym przypadku jest to po prostu wyciągnięte ze złomu. Na potrzeby naszego pokazu tego filmu to w zupełności wystarczy. Dobrze, przykręcamy to na te M dziesięć. Tutaj jest sześćdziesiąt pięć niutonometrów. Możemy sobie to dokręcić.
Teraz w sumie najwygodniej będzie zamontować sobie po prostu tarczę. Możemy sobie ją o, zamontować w taki sposób. Yy, możemy sobie ją zabezpieczyć tą śrubką, która tutaj jest zabezpieczająca. Ona pasuje w tym wypadku, więc czemu byśmy mieli jej nie wkręcić? Teraz bierzemy nasze jarzmo. Jarzmo również tutaj nie może być żadnej farby. Jak widzicie, my tu, mm, ten zestaw akurat był lakierowany u nas. Leci do klienta jutro. Yy, on tutaj nie może mieć ani grama farby. Tu musi być goły metal, bo inaczej ten zacisk może Wam się odkręcić, bo jeżeli ta farba się tutaj ubije pomiędzy śrubami, pomiędzy adapterem, a pomiędzy jarzmem, powstanie Wam luz. Więc pamiętajcie o tym, jak sobie sami lakierujecie, sami regenerujecie, bo macie warunki, to jak najbardziej polecamy, tylko pamiętajcie, tutaj nie może być farby, tak samo jak podprowadzenia klocków, również tutaj musi być gładziutko, tu nie może być grubo nalane towaru. Przykręcamy. Tutaj macie dwie identyczne śruby już, także nie ma yy, co się zastanawiać, która gdzie. Dobrze. Te śruby, śruby dokręcamy z bardzo dużym momentem, tutaj jest yy, sto siedemdziesiąt niutonometrów. Jak już mamy wszystko dokręcone, mocujemy nasze blaszki pod klocki. Mamy jeden i cyk, mamy dwa. I tak to teraz powinno wyglądać. Od tyłu wygląda to w ten sposób. Teraz mocujemy nasze klocki. Klocki są identyczne w tym wypadku, więc mocujemy przedni, mocujemy tylny klocek. Jest. Jak widzicie, zaletą tego zestawu do Golfa cztery jest też to, że klocek od T pięć zbiera całą powierzchnię tej tarczy. Więc idealnie to fajnie wygląda. Wiem, że mamy też inne zestawy, gdzie zostaje na przykład centymetrowy rant od środka. To dalej jest poprawnie i w pełni to działa. Aczkolwiek wiem, że niektórym się to po prostu nie podoba wizualnie. Więc w tym wypadku zbiera całą powierzchnię tarczy, tak jak lubicie. Przechodzimy do montażu zacisku. Pamiętajcie, żeby nie pomylić lewo z prawym, bo zdarzało nam się już takie wypadki, że wysyłaliśmy zestaw i okazało się, że klient zamontował lewy na prawą stronę i nie dało się układu odpowietrzyć, bo odpowietrznik był na dole. No nie, odpowietrznik zawsze w hamulcach jest u góry, zawsze. Skręcamy sobie to.
Jedną śrubką i drugą. W tym wypadku mamy tutaj klucz dwanaście, czasami są trzynastki, w zależności jakie macie prowadnice, czy zamiennik, czy oryginał,
Check the mic and make sure it sound right, boy.
czy też Frenkit, czy Autofren, czy Quick, Quick Break. No jest trochę tych firm, które to robi. Fajnie użyć sobie fajne nowe prowadnice, to wszystko wtedy fajnie chodzi. Zestawy, które kupujecie od nas gotowe, bo mamy też y, oczywiście zestawy gotowe, nie sprzedajemy tylko adapterów, sprzedajemy też całe pakiety. To u nas na przykład w przypadku T pięć nigdy nie zostaje stary tłoczek. Praktycznie cały środek jest nowy, bo no te zaciski mają swoje lata i a zestawy nie są też nie wiadomo jak drogie, więc można sobie na to pozwolić. Dobrze, teraz Wam to obróciłem, żebyście trochę lepiej widzieli. Wkręcamy nasz przewód hamulcowy. Bierzemy, wkręcamy. Dokręcamy go na przykład kluczem czternastką w tym wypadku. I my to mamy stworzone w taki sposób, aby pomijać całkowicie ten element, bo tutaj wchodzi przewód sztywny fabryczny.
It sound right, boy.
My go omijamy, przykręcamy do tego przewodu elastycznego, w zależności czy wybierzecie sobie wersję gumową, czy w stalowym oplocie. Yy, przykręcamy tutaj przewód sztywny, który idzie już w to mocowanie, w to mocowanie i idzie z powrotem w oryginalne mocowanie belki. Jest to fajne, schludne. Ym, tutaj moglibyśmy użyć ten otwór, aczkolwiek wtedy ten przewód musiałby być nie dość, że bardzo krótki, yy, to jeszcze kolidowałby z wtyczką od A B S-u, a po co? Tak naprawdę jest to niepotrzebne, więc w ten sposób to, yy, to działa. I mamy zamontowany cały zestaw. Żadnej filozofii tutaj nie ma. Jak widzicie, mieliśmy tutaj zdemontowaną osłonę yy, tarczy. Yy, oryginalna nie, nie pasuje, to Wam mówię od razu. Jeżeli chcecie koniecznie osłony, to pasują z wersji dwieście pięćdziesiąt sześć milimetrów. Na naszej stronie internetowej jest dokładny numer części do tych osłon. One pasują. Jedyne co trzeba sobie wtedy wyciąć, to albo górę lekko, albo dół, żeby zmieścić po prostu ten adapter, bo ta osłona by haczyła o ten adapter. Lekko ją podcinamy. Ona jest fajna, bo ta z wersji dwieście pięćdziesiąt sześć jest dosyć dużą osłoną i spokojnie ogarnia tarczę dwieście osiemdziesiąt. I to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeżeli się Wam podoba, możecie zostawić łapkę w górę. Budujemy też, głównie budujemy zestawy do starych wagów. Także jeżeli coś potrzebujecie, możecie do nas pisać. W sezonie zimowym zajmujemy się też produkcją adapterów na zamówienie. W sezonie letnim nie bardzo, bo nie mam po prostu na to czasu. Jest tyle zleceń, zamówień, że nie wyrabiamy się.
Jeżeli Wam się podoba taki zestaw, to zachęcamy do zakupu. Jest dostępny na naszej stronie chrapek garaż kropka p l. Można sobie tam wejść. Są, jest zarówno konfigurator całego zestawu, gdzie możecie sobie wybrać kolor, jakie chcecie klocki, jakie chcecie tarcze. Na przykład polecamy Rottingera na dzień dzisiejszy. Jesteśmy bardzo z niego zadowoleni. Jaki możecie zakupić same adaptery, jeżeli chcecie sobie ten zestaw zorganizować sami. Dzięki. Na razie.